Cześć! W dzisiejszym odcinku coś dla prawdziwych facetów, którzy jak wiadomo jedzą tylko steki. Nasza wersja będzie zdecydowanie bardziej hardkorowa, bo wszystko będzie surowe. Oto tatar. Zapraszam. Mięso, jako że będzie spożywane na surowo, musi być świeże, czyli musi mieć blado-różowy kolor, musi być sprężyste i nie może być go czuć. Mięso zawsze kroimy w poprzek włókien mięśniowych, nigdy wzdłuż, żeby nie uszkodzić ich struktury. Siekamy cebulę w drobną kostkę, żeby trzymało nam się wszystko w kupie, zostawiamy tą tutaj końcówkę, którą odkroimy dopiero na końcu. Jeżeli kroimy jakiekolwiek warzywo w kostkę, ważne jest, żeby kciuk był lekko cofnięty, a palec wskazujący lekko zgięty, żeby na przedniej kostce oprzeć nóż. Parzymy jajko wrzątkiem, żeby się niczym nie zarazić. Żółtko dodajemy do mięsa, wlewamy nieco sosu sojowego, dodajemy pieprz, sól i odrobinę oliwy i mieszamy ręką. Po wyłożeniu mięsa na talerz przystrajamy wszystko kiełkami brokułów i oliwą z oliwek. Przygotowanie wszystkiego zajmuje około 10-15 minut, a efekt końcowy wygląda w ten sposób. Smacznego!